Cześć wam wszystkim, jestem Mateusz thefosterka. W dzisiejszym poradniku, jak widzicie po przesiadce na nowy system Mac OS X yosemite, pokażę Wam, jak w łatwy i szybki sposób zwiększyć szybkość swojego kursora, jeśli korzystacie z myszy Apple Magic Mouse. W tym celu potrzebujemy wejść w przeglądarkę internetową i wyszukać taką frazę jak magicprefs, lub możemy wejść na stronę internetową magicprefs.com. Link tutaj macie na górze i w opisie. W tym celu mamy taki programik, który pozwoli nam zwiększyć szybkość kursora, ponieważ jak wiecie, jeśli przesiadliście się z Windowsa i korzystacie z Apple Magic Mouse na iMacu, w tym celu no, musicie pobrać ten programik, ponieważ ten kursor, nawet gdy dacie tracking speed w System Preference, on będzie za wolny. W tym wypadku tutaj wejdziemy w mouse i to możecie dać sobie ten tracking na maxa i to będzie tak dalej, dalej za wolno. Więc w tym celu musimy pobrać ten nasz mały programik magicprefs. Oczywiście po kliknięciu download on się nam ściągnie, zapiszemy sobie gdzie chcemy, w tym przypadku na biurku będzie najwygodniej. Po ściągnięciu musimy go wypakować, czyli wystarczy, że klikniemy w niego dwa razy, on się to wypakuje na automatycznie, pojawia nam się aplikacja, którą musimy odpalić i zainstalować. Po zainstalowaniu aplikacji w naszym pasku pojawi nam się to okno, klikamy w nie i wchodzimy w Preference. Aplikacja ma bardzo dużo funkcji, na przykład możemy dać sobie nowe gesty czy coś takiego. W moim wypadku w zakładce Swipes kliknę sobie dwoma palcami w dół, odpali mi się Launchpad. Moim zdaniem jest to bardzo przydatna funkcja. I tutaj damy oczywiście tracking speed na maksa. I uwierzcie mi, że teraz szybkość tego kursora będzie zadowalająca i naprawdę nie będzie Was to irytowało, że to działało tak wolno, albo trzeba było, wiecie, po całym biurku szurać. Wszystko działa już naprawdę bardzo fajnie i płynnie. Aplikacja jest darmowa, więc jeśli macie system macOS 10.7 minimum, możecie go pobrać bez problemu. No i oczywiście cieszę się tą aplikacją i szybszym działaniem kursora. Jeśli poradnik Wam się przydał, możecie subskrybować kanał, oddać łapkę w górę, zostawić komentarz. Ja się z Wami żegnam, zapraszam do kolejnych poradników, no i cześć.